Od godziny szóstej aż do godziny dziewiątej ciemność ogarnęła całą ziemię. Około godziny dziewiątej Jezus zawołał donośnym głosem: Eli, Eli, lema sabachthani, to znaczy Boże mój, Boże mój, dlaczego mnie opuściłeś? Niektórzy ze stojących tam mówili: on woła Eliasza. I zaraz jeden z nich podbiegł, wziął gąbkę, nasączył ją octem, umocował na trzcinie i podał mu do picia. Pozostali natomiast mówili: poczekaj, zobaczymy, czy przyjdzie Eliasz, aby go uratować. Jezus zaś ponownie zawołał donośnym głosem i oddał ducha. W tej samej chwili zasłona w świątyni rozdarła się na dwie części, od góry aż do dołu. Ziemia zatrzęsła się i skały popękały. Otworzyły się grobowce i wiele ciał świętych, którzy umarli, powstało. A gdy wyszli z grobowców po jego zmartwychwstaniu, weszli do świętego miasta i ukazali się wielu. Setnik natomiast i ci, którzy pilnowali Jezusa, widząc trzęsienie ziemi i to, co się wydarzyło, bardzo się przestraszyli i powiedzieli: naprawdę, On był Synem Boga. Były tam też liczne kobiety przyglądające się z daleka, które szły za Jezusem od Galilei, aby mu służyć. Wśród nich były Maria Magdalena, Maria, matka Jakuba i Józefa oraz matka synów Zebedeusza. A gdy zapadł wieczór, przyszedł pewien bogaty człowiek, Józef z Arymatei, który też był uczniem Jezusa. Udał się do Piłata i poprosił o ciało Jezusa. Wtedy Piłat kazał je wydać. Jezus, Józef wziął więc ciało, owinął czystym płótnem i złożył w swoim nowym grobowcu, który wyciosał w skale. A na wejście do grobowca zatoczył wielki kamień i odszedł. Naprzeciw grobowca siedziały zaś Maria Magdalena i inna Maria. Oto jest Słowo Boże. Pomódlmy się. Wszechmogący Panie, dziękujemy Ci za to, że możemy zgromadzać się razem w ten dzień, kiedy wspominamy Twoją mękę i Twoją śmierć. Dziękujemy Ci, Panie, za Twoją wielką ofiarę, którą możemy wspominać. Modlimy się, byś przez Twojego Ducha Świętego poprowadził nas w rozważaniu tego tak doniosłego wydarzenia, Panie, byś otwierał nasze serca na tą dobrą nowinę. Byś, Panie Boże, wykorzystywał ten czas Twoim słowem do tego, żebyśmy mogli być przemienieni na podobieństwo Chrystusa. W imię Pana Jezusa Chrystusa. Amen.
Wyobraźmy sobie przez chwilę, że przeprowadzamy sondę uliczną w Warszawie i zadajemy ludziom pytanie, co jest największym problemem współczesnego świata. Zapewne uzyskalibyśmy bardzo różne odpowiedzi w zależności od doświadczeń, przekonań, wrażliwości, sytuacji życiowej, a także mediów konsumowanych przez naszych rozmówców. Wyobrażam sobie, że byłaby spora grupa ludzi, która mogłaby powiedzieć wojna na Ukrainie. I oczywiście to byłaby nasza lokalna, europejska perspektywa. Gdybyśmy zrobili taką sondę gdzieś indziej, to może byłaby to wojna w Syrii, Jemenie czy Somalii. Ale na pewno wszyscy zgodzimy się, że wojny są strasznym złem i są bardzo dobrym kandydatem do ścisłej czołówki najważniejszych problemów naszego świata. Tu w Warszawie myślę, że popularną odpowiedzią mogą być zmiany klimatyczne. Perspektywa problemów z dostępem do wody w różnych częściach globu, masowych migracji na pewno zasługuje na poważne potraktowanie w takim plebiscycie na największy problem świata. Osoby wyznające tradycyjne poglądy religijne mogą być może powiedzieć sekularyzacja, liberalizacja obyczajów. I oczywiście taki, taka odpowiedź wymaga przyjęcia pewnej konkretnej perspektywy światopoglądowej, ale jeżeli poważnie potraktujemy tę perspektywę, jeżeli naprawdę wierzymy w to, że ludzie są stworzeni do relacji z Bogiem, to powszechne odwrócenie się od Boga musi być postrzegane jako poważny problem świata dookoła nas. A jakiej odpowiedzi udzieliłby Żyd żyjący w Palestynie w czasach Jezusa? No możemy się oczywiście tylko domyślać, ale myślę, że jest całkiem prawdopodobne, że powiedziałby panowanie pogan nad Jerozolimą. Pan Bóg dawno temu zawarł przymierze z Abrahamem i powiedział mu, że pewnego dnia jego potomkowie posiądą ziemię Kanaan. Obietnicę tę powtórzył Izraelitom na górze Synaj. I wtedy też zawarł z Izraelem przymierze. Obiecał im błogosławić, jeżeli będą mu posłuszni. Współczesni Jezusowi Żydzi postrzegali panowanie pogan jako Bożą karę za nieposłuszeństwo. Ponieważ Izrael nie wypełniał Tory z całego serca, myśleli, Bóg dopuścił do tego, żeby rządzili nami ci okropni, bezbożni Rzymianie. Pobożni Żydzi wierzyli jednak też, że ten stan rzeczy jest chwilowy, przejściowy. Nie będzie utrzymywał się całą wieczność. Bóg obiecał odnowić królestwo Dawida. Pewnego dnia Jerozolima znowu będzie się cieszyła Bożym błogosławieństwem. A poganie zamiast uciskać Boży lud, będą pielgrzymować, by oddać Bogu cześć w Jerozolimie.
I Bóg rzeczywiście zainterweniował. Wspomniał na swoje dawne obietnice. Rozwiązał największy problem swojego narodu wybranego, ale i też największy problem całej ludzkości. Jednak odbyło się to trochę inaczej, niż tego oczekiwali ludzie. Dzisiejsze kazanie będzie miało tytuł Król Żydów rozwiązał największy problem ludzkości. I skupimy się na takich czterech hasłach, które znajdziemy w tekście Ewangelii Mateusza. Czy ty jesteś królem Żydów? Witaj, królu Żydów. To jest Jezus, król Żydów. I wreszcie naprawdę On był synem Boga. Takim pierwszym hasłem jest, czy ty jesteś królem Żydów? Być może zżymamy się czasem na to, jak w Polsce uczucia narodowe, patriotyczne przeplatają się z uczuciami religijnymi. W dzisiejszym bądź co bądź sekularyzowanym świecie coraz bardziej oczekujemy, że rozdział Kościoła i państwa będzie standardem, że politycy nie będą kierowali się uczuciami religijnymi, ale będą kierowali się interesem swojego państwa. W historii bywało zupełnie inaczej. Wręcz można powiedzieć, że normą było to, że religia i polityka były ze sobą bardzo ściśle splecione. I nie inaczej było w Palestynie z czasów Jezusa. Wielu religijnych Żydów wyczekiwało nadejścia Mesjasza, zarówno jako wydarzenia politycznego, uwolnienia od okupanta, jak i jako wydarzenia religijnego, jako odnowy kultu, odnowy Bożego Ludu. I przyczyn swojej niedoli doszukiwano się zarówno politycznej niewoli, jak i nieposłuszeństwie Bogu. Jedno z drugim było ściśle splecione. Niektórzy gorliwi religijni Żydzi brali sprawę w swoje ręce i próbowali zbrojnie przyspieszyć nadejście Mesjasza. I arcykapłani i Żydowska Rada Najwyższa dobrze wiedzieli, że jeżeli Poncjusz Piłat ma skazać Jezusa na śmierć, to tylko jako buntownika przeciwko władzy Rzymu. Piłat nie dbał o wewnętrzne religijne dysputy Żydów. Jednak kiedy temperatura uczuć religijnych wzrastała na tyle, żeby podburzyć Żydów przeciwko władzy cesarza, to Piłat zwykle reagował szybko i sprawnie. I pierwsze pytanie Piłata do Jezusa, jakie zapisuje Mateusz, zdradza naturę oskarżenia, które wytaczają przeciwko Jezusowi arcykapłani. Namiestnik zapytał go, czy ty jesteś królem Żydów? Pamiętajmy, że zaledwie kilka dni temu Jezus wjechał do Jerozolimy witany po królewsku. Jego zwolennicy uważali go za Mesjasza. Arcykapłani starają się zatem przekonać Piłata, że Jezus stanowi polityczne zagrożenie, może wzbudzić zamieszki, może nawet jest pretendentem do tronu.
Czy Piłat uwierzył w te oskarżenia? Cała ta scena, którą pokazuje nam Mateusz, wskazuje na to, że nie za bardzo. Mamy oczywiście te pierwsze kilka wersetów, kiedy Piłat przeprowadza proces, który polega na tym, że najpierw przemawiają oskarżyciele, a potem strona broniąca się ma prawo do wypowiedzi, ale cała reszta procesu Jezusa przed Piłatem jest właściwie opisem tego, jak Piłat może trochę nieudolnie próbuje uwolnić Jezusa, ale w taki sposób, żeby nie wydać wyroku uniewinniającego, tylko jakoś tylnymi drzwiami go uwolnić. I tak się składa, że Piłat ma w tym czasie pewnego znanego więźnia, Barabasza. Niektóre manuskrypty Nowego Testamentu dodają Jezusa Barabasza. Zdania biblistów w kwestii tego, czy pierwotny tekst Ewangelii miał to słowo Jezusa, czy nie, są podzielone, ale jedno jest pewne, że to, że Barabasz mógł nazywać się Jezus, jest całkiem prawdopodobne. Jezus był jednym z dość popularnych imion męskich w Palestynie tych czasów, więc wielu mężczyzn tak się nazywało. Zastanawiający jest też przydomek. Barabasz. Prawdopodobnie jest to transliteracja grecka aramejskiego Bar Abba, syn Abby. Słowo Abba jest nam oczywiście znane albo z nazwy szwedzkiego zespołu, albo z Biblii jako słowo ojciec. I być może, być może było takie imię własne w pierwszym wieku, Abba, po arabsku takie imię się potem pojawia, po aramejsku wydaje się, że też. Ale możliwe, że tu jest użyte jednak w sensie rzeczownika, ojciec, syn ojca. Być może Barabasz był synem kogoś znanego w społeczności żydowskiej, na przykład znanego rabina. Więc kiedy mówiono syn ojca, no wiadomo było, o jakiego ojca chodzi, no syn tego znanego faceta. W polskiej kulturze utrwalił się obraz Barabasza jako zbójcy. Na przykład Zbigniew Herbert pisze, a Barabasz być może wrócił do swej bandy. W górach zabija szybko, rabuje rzetelnie. Albo założył warsztat garncarski i ręce skalane zbrodnią czyści w glinie stworzenia. Jednak wydaje się, że Barabasz nie był pospolitym zbójcą rabującym na gościńcach. Ewangelista Marek mówi o nim, a razem z buntownikami, który, którzy w czasie rozruchów popełnili morderstwo, był uwięziony przestępca imieniem Barabasz. Wydaje się, że Barabasz był więźniem politycznym, przywódcą antyrzymskich zamieszek. Zapewne był patriotycznie nastawionym, głęboko religijnym Żydem. Być może nawet jakimś pretendentem do tytułu Mesjasza, albo może jeszcze trochę bardziej prawdopodobne kimś, kto chciał przyspieszyć przyjście Mesjasza. Barabasz był dokładnie winny tego, o co oskarżono Jezusa, zbrojnego powstania przeciwko władzy cesarza. I tak oto jeden Jezus zajmuje miejsce drugiego Jezusa.
Przydomek syn ojca budzi jeszcze jedno skojarzenie. Każdy jest synem albo córką jakiegoś ojca. Bohater, który nazywa się synem ojca, jest w jakimś sensie everymanem, człowiekiem, figurą człowieka. Miejsce Jezusa, syna jakiegoś ojca, zajął Jezus, syn Ojca Niebieskiego, żebyśmy my wszyscy mogli stać się synami i córkami Ojca Niebieskiego. I drugi epizod i drugie hasło: Witaj, Królu Żydów. Spotkanie Piłata z Jezusem zaczęło się od pytania, czy ty jesteś królem Żydów? I szybko stało się jasne, że Jezus nie pretenduje do bycia królem Żydów, przynajmniej w takim sensie, który mógłby martwić Poncjusza Piłata. Jednak presja tłumu okazała się zbyt wielka. Piłat się ugiął, umył demonstracyjnie ręce, Jezus zajął miejsce Barabasza. Mękę pańską rozpoczyna ubiczowaniem. Mateusz nie rozwodzi się nad tym faktem. Stwierdza go i przechodzi dalej w swojej opowieści. Dzisiaj, kiedy rozważamy mękę pańską w Wielki Piątek, bardzo często bardzo drobiazgowo analizujemy makabrę ukrzyżowania, makabrę rzymskiego ubiczowania. Ewangelie natomiast wydają się nie poświęcać temu zbyt wiele uwagi. Być może dlatego, że w pierwszym wieku każdy dobrze wiedział, czym jest rzymskie ubiczowanie, każdy dobrze wiedział, czym jest ukrzyżowanie. Nie wymagało to komentarza. To, jak bardzo nieludzką karą było ukrzyżowanie, było jasne dla wszystkich. Ale może też dlatego, że w męce pańskiej to fizyczne cierpienie, fizyczna makabra ukrzyżowania nie jest najważniejsze. W historii ludzkości naprawdę wiele osób zostało zamęczonych na naprawdę nieludzkie sposoby. I chociaż tak było, to żadna z tych osób swoim cierpieniem nie zapłaciła ceny za swoje grzechy. Sednem ofiary Jezusa nie jest fizyczne cierpienie, ale Jego niewinność, Jego pełne posłuszeństwo Ojcu oraz nieskończona wartość boskiej osoby, która dobrowolnie ofiarowuje sama siebie na krzyżu. Ubiczowany Jezus trafia w ręce żołnierzy Piłata. Zapewne nie rzymskich legionistów. W tamtym czasie w Palestynie nie stacjonował ani jeden rzymski legion, ale raczej żołnierze tak zwanych wojsk pomocniczych, które były rekrutowane z okolicznych prowincji. Syryjczyków, Greków, może jakichś Egipcjan. Z pewnością nie są to ludzie, którzy przepadają za Żydami.
Ciągle muszą pilnować tego buntowniczego narodu, więc nie przepuszczą okazji, żeby poszydzić ze skazańca, a przy okazji z całego tego denerwującego narodu. Witaj, królu Żydów, krzyczą rozochoceni żołnierze na widok umęczone, umęczonego po biczowaniu Jezusa. Zaraz też któryś żołnierz ściąga swój płaszcz. Żołnierski płaszcz jest wprawdzie ubarwiony tanią, tanim czerwonym barwnikiem, ale i tak nada się do imitowania królewskiej purpury. Ktoś inny wpada na genialny pomysł, żeby z gałązki cierniowej upleść koronę i wcisnąć ją na skronie bezbronnego Jezusa. Szyderczego obrazu dopełnia trzcinowe berło. O śmierć Jezusa nie można oskarżyć jednej grupy ludzi. Owszem, w ręce Piłata wydali go przywódcy narodu żydowskiego. Owszem, tłum mieszkańców Jerozolimy, Żydów, krzyczał: ukrzyżuj go! Krew jego na nas i na nasze dzieci. Ale skazujący wyrok wydał rzymski namiestnik, a wykonała go wielonarodowa grupa żołnierzy wojsk pomocniczych. Myślę, że jest to dobrą ilustracją znaczenia śmierci Jezusa. Tak, za śmierć Jezusa odpowiadali konkretni ludzie, miała ona swój konkretny kontekst historyczno-polityczno-religijny. Konkretne ręce przybijały go do krzyża. Ale tak naprawdę śmierci jego winni jesteśmy my wszyscy. Każdy z nas. My wszyscy możemy wyobrazić sobie siebie w tłumie krzyczącym: witaj królu Żydów. Jezus przyszedł, żeby umrzeć za nasze grzechy, za moje grzechy, za twoje grzechy. I tak mamy dwie pierwsze sceny. Mamy scenę procesu Jezusa przed Piłatem, mamy scenę, kiedy Jezus trafia przed żołnierzy Pontiusa Piłata. I trzecia scena jest scena, kiedy Jezus jest prowadzony na ukrzyżowanie, którą zatytułowałem, to jest Jezus, Król Żydów. Ukrzyżowanie jest dalszym ciągiem ponurego żartu żołnierzy Piłata. Zwyczajowo skazańcy nieśli tabliczkę z opisem swojej winy, albo ktoś niósł ją przed nimi. Ukrzyżowanie miało na celu odstraszenie innych, dlatego było tak makabryczne. Dokonywano go zwykle przy drodze, żeby jak najwięcej osób mogło zobaczyć, co się dzieje z tymi, którzy zadzierają z rzymską władzą, buntownikami, zbiegłymi niewolnikami. Jezus otrzymał tabliczkę ogłaszającą jego winę. To jest Jezus, król Żydów. Piłat z pewnością chciał tym sposobem upokorzyć żydowskich przywódców, którzy tak uprzykrzyli mu życie, zadrwić z nich, pokazać im, może zmusiliście mnie, żebym skazał tego człowieka na śmierć, ale zobaczcie, co ja tak naprawdę o was myślę. Piłat i jego żołnierze nie są jedynymi, dla których ukrzyżowanie staje się okazją do drwin.
Mateusz mówi nam, ci, którzy przechodzili tamtędy, bluźnili, kiwali głowami i mówili, ty, który burzysz świątynię i w trzy dni ją odbudowujesz. Ratuj samego siebie, jeśli jesteś synem Boga i zejdź z krzyża. Ktoś w Ewangelii zwrócił się do Jezusa słowami, jeśli jesteś synem Boga. Szatan na pustyni powiedział, jeśli jesteś synem Boga, rozkaz, aby te kamienie zmieniły się w chleby. Oraz jeśli jesteś synem Boga, rzuć się w dół w domyśle, żeby twoi aniołowie przyszli i cię uratowali. Można powiedzieć, że po ludzku patrząc, Jezus miał wszelkie prawa ulec tej pokusie, jeśli jesteś synem Boga. Cierpiał absolutnie niewinnie. Był synem Boga. Wystarczyłoby, żeby podjął taką decyzję i mógł zejść z krzyża. A jednak nie zszedł. Dla nas, dla mnie, dla ciebie. Z miłości do nas znosił te szyderstwa oraz cierpienia. Każda długa minuta cierpienia Syna Bożego jest dowodem Jego wielkiej miłości do nas, grzesznych ludzi. Każdy wysiłek woli, który powstrzymywał Go od zakończenia tej męki, jest ofiarą składaną z miłości do nas, niegodnych tego poświęcenia. Do urągających pogańskich żołnierzy oraz postronnych gapiów dołączają też kapłani. Mateusz pisze, podobnie arcykapłani z nauczycielami prawa i przełożonymi kpili i mówili, innych uratował, a sam siebie nie może. Jeśli jest królem Izraela, to niech teraz zejdzie z krzyża, a uwierzymy w niego. Oni mają swoją wersję. Wszyscy dotąd mówią, jeśli jesteś królem żydowskim, albo to jest Jezus król żydowski. Oni mówią król Izraela, ale sens jest podobny. Jeśli jesteś królem Izraela. Ironia tej opowieści polega oczywiście na tym, że Jezus naprawdę był królem żydowskim, królem Izraela, nadzieją ludu Bożego, z dawna wyczekiwanym Mesjaszem. Jednak Boży lud nie rozpoznał właściwie swojego problemu. Skupił się na jego zewnętrznych objawach, niewoli, panowaniu pogan. Tymczasem Bóg postanowił rozprawić się z problemem ludzkości u samego źródła. Gdyby Mesjasz przyszedł zrobić porządek z zmianami i odbudować królestwo Dawida, to zapewne po krótkim czasie odnowy gorliwości religijnej szybko okazałoby się, że lud Boży znowu wraca do grzechów. O tym jest cały Stary Testament. Poprzez cały Stary Testament widzimy taki cykl. Bóg zawiera przymierze z ludźmi, ludzie popadają w grzech, Bóg zsyła jakąś doczesną karę, ludzie się nawracają, Bóg posyła jakiegoś wybawcę i potem cały cykl zaczyna się od nowa.
Kolejne powtórzenie tego cyklu nic by nie dało. Bóg musiał rozwiązać problem u samego źródła. Dlatego Jezus nie przyszedł jako kolejny polityczny lider, kolejny odnowiciel kultu. Przyszedł, żeby cierpieć, żeby stawić czoła naszej grzesznej naturze. Chrześcijaństwo oferuje odpowiedź, która leczy nie tylko objawy, ale i korzeń problemów ludzkości. Nie zrozumcie mnie źle. Chrześcijanie są też powołani do tego, żeby leczyć objawy. Powinniśmy walczyć z ubóstwem, wspomagać potrzebujących, nieść pomoc głodnym i spragnionym, leczyć chorych, być z osobami cierpiącymi, starać się zaradzić skutkom wojen, klęsk żywiołowych, problemów społecznych. Ale te wszystkie szlachetne i potrzebne wysiłki byłyby tylko leczeniem objawów, gdyby nie Jezus. Jezus przyszedł stawić czoła grzechowi, który oddziela nas od Boga i który popycha nas do tego, żeby czynić zło, który jest ostateczną przyczyną tych wszystkich złych rzeczy na ziemi. I tak docieramy do czwartej i ostatniej sceny. Naprawdę On był Synem Boga. Doniosłość śmierci Jezusa podkreślają cudowne wydarzenia, które jej towarzyszą. Mateusz mówi nam, że na trzy godziny ciemność pokryła ziemię. Niektórzy doszukują się tu jakiegoś naturalnego wyjaśnienia. Czasami mówi się o zaćmieniu słońca i to jest zupełnie bez sensu. Chrystus umarł przy okazji święta Paschy, która odbyła się w czasie pełni księżyca, więc wtedy, kiedy księżyc jest po przeciwnej stronie ziemi niż słońce. Więc zaćmienie jest wykluczone. Czasem pojawia się też pomysł na to, że może jakaś, jakiś gwałtowny wiatr przyniósł chmurę pyłu, która przesłoniła słońce. Na trzy godziny? No nie wiem, wydaje mi się wątpliwe, żeby taka chmura pyłu mogła spowodować całkowitą ciemność przez trzy godziny. Myślę, że takie próby są nadmiernymi próbami racjonalizacji tekstu biblijnego. Jeżeli wierzymy, że Jezus naprawdę był wcielonym Bogiem, to czemu jego śmierci nie miałaby towarzyszyć ponadnaturalna ciemność? Znacznie dziwniejszy wydaje się szczegół, którym dzieli się z nami tylko i wyłącznie ewangelista Mateusz. Ziemia zatrzęsła się i skały popękały. Otworzyły się grobowce i wiele ciał świętych, którzy umarli, powstało. A gdy wyszli z grobowców po jego zmartwychwstaniu, weszli do świętego miasta i ukazali się wielu. Tekst grecki można zrozumieć na dwa sposoby, które po polsku można oddać, stawiając we właściwym miejscu przecinek. Po pierwsze, a gdy weszli, gdy wyszli z grobowców po jego zmartwychwstaniu, przecinek, weszli do świętego miasta i ukazali się wielu. Albo, a gdy wyszli z grobowców, przecinek, po jego zmartwychwstaniu weszli do świętego miasta i ukazali się wielu. Innymi słowy, albo groby się otworzyły w momencie ukrzyżowania, ale święci wyszli z nich dopiero po zmartwychwstaniu, albo groby się otworzyły, święci wyszli z nich, ale dopiero po zmartwychwstaniu weszli do świętego miasta i ukazali się wielu.
Jedna i druga wersja jest dziwna i budzi bardzo wiele pytań. Po pierwsze, dlaczego groby miałyby się otworzyć, zanim oni zmartwychwstali? Albo jeżeli groby otworzyły się i oni zmartwychwstali, to dlaczego weszli do świętego miasta dopiero po zmartwychwstaniu Jezusa, albo jakoś czekali przez te kilka dni? Um, co się z nimi potem stało właściwie? Czy to było takie zmartwychwstanie jak Łazarza i córki Jaira, że oni żyli jeszcze jakiś czas pośród pierwszego kościoła, a potem umarli? W ogóle gdzie są jakieś kolejne historie o nich? Czy też może to jest takie zmartwychwstanie jak Jezusa, że oni są jakąś taką pierwociną tego ostatecznego zmartwychwstania i ukazywali się przez jakiś czas, a potem zniknęli. Ten epizod jest tak bardzo dziwny, że nawet niektórzy konserwatywni bibliści snują domysły, że może to jest jakieś takie literackie ubarwienie tego opisu. Jak było naprawdę? Prawdę mówiąc, nie wiem. Myślę, że nie musimy znać odpowiedzi na każde możliwe pytanie. Czy to były jakieś wizje duchów zmarłych, tymczasowe zmartwychwstanie, zmartwychwstanie części świętych wyprzedzające ostateczne zmartwychwstanie? Nie wiemy. Może pewnego dnia się dowiemy. Ale jedno jest pewne. To, co dokonało się na Golgocie, było godne tego, żeby towarzyszyły temu najniezwyklejsze wydarzenia. Powstanie dawnych świętych było stosowną oprawą dla zwycięstwa Syna Bożego nad grzechem i śmiercią, które tak długo trzymało nasz świat w niewoli. I wreszcie trzecie dziwne wydarzenie, które towarzyszy śmierci Jezusa. Zasłona w świątyni rozdarła się na dwie części od góry aż do dołu. To, że oddziera się od góry, znaczy, że jest to Boża interwencja. Nie rozdziera się, jakbyśmy się spodziewali, od używania u dołu, ale rozdziera się na górze. Nie jest do końca jasno, o jaką zasłonę chodzi, ale wydaje mi się, że najbardziej prawdopodobnym kandydatem jest zasłona oddzielająca miejsce święte od miejsca najświętszego. Miejsce najświętsze symbolizowało Bożą obecność w świątyni i było tym najświętszym sanktuarium, do którego mógł wejść tylko i wyłącznie arcykapłan raz w roku z krwią ofiary za grzechy ludu Bożego. Święty Bóg był oddzielony od grzesznych ludzi. Jednak śmierć Jezusa otwiera drogę poza zasłonem. Boża świętość przestaje być ukryta, niedostępna, groźna. Jezus Chrystus dokonał skutecznego i ostatecznego przebłagania. Dlatego każdy, kto jest w Chrystusie, może przyjść do Ojca. Każdy przez Jezusa może otrzymać przebaczenie, wejść do miejsca najświętszego.
Setnik rzymski, rzymskiego oddziału, widząc, co się dzieje, powiedział, naprawdę on był synem Boga. Zapewne nie do końca rozumiał, co jego słowa tak naprawdę znaczą. Ale Jezus wzywa nas wszystkich dzisiaj, żebyśmy powiedzieli to samo. Zaprawdę On jest Synem Boga. Dlatego Jego śmierć na krzyżu ma tak wielkie znaczenie. Dlatego Jego ofiara otworzyła nam, grzesznym ludziom, drogę do świętego Boga. Być chrześcijaninem to znaczy powiedzieć tak, On jest Synem Boga. Tak, Panie Jezu, zaprowadź mnie za zasłonę. Zabierz moje grzechy na krzyż i pozwól mi oglądać świętego Boga.